Maszyna się grzeje. Kolega właśnie zawija w stronę Gdyni. Najpierw do Castoramy. Pogadaliśmy i teraz się ustawimy na jakieś wykopki albo jakiś magnesik. Może nawet dzisiaj jak się uda, nie?
No, może tak.
Także piękna bestia. Dero, mamy przygotowany zestaw. O, już jest korek. Mamy zestaw do magnes, z magnes, sito. Czekaj, ja mam przesiewacz, będziemy dłubać dzisiaj jeszcze w wodzie. Poza magnesem, dzięki. A wpadajcie do kolegi na kanał.
No to spoko, zobaczymy, co będzie. Co, co... Tak, link pojawi się w opisie, także zapraszam serdecznie, łapka, subek, mile widziane.
Subskrybujcie kolegę. Od półtorej roku chodzi z magnesem. Chodzimy sobie po swoich szlakach, ale się nie trafiliśmy. A jest ziomkiem z tej miejscowości. Także trochę kotletów nałowił tam też. Zobaczycie u niego na kanale zresztą.
Także do zobaczyska.
Wbijać do Tomka. Do zobaczyska w słodkiej wodzie. Irek Bary. Tomek.
Siemanko.
Patrzcie, czym Tomek nagrywa. Pchełką. Widziałeś taką kamerę, nie? No. Jestem przygotowany, fioletowe skarpetki i idziemy tam. Tam i tam. Pieseły szczekają. Pyk. I wrzucamy. Irek, niech ci lina namoka. Pierwszy rzut. Pyk. Tam jest coś dużego, wiesz, w tym jednym miejscu. Co to jest? Duże? A ty, kotlecik ładny. No i gitara jest. Ja się dopiero rozkręcam. Pozdro flamingu. I pach do wody. A jeszcze będę przesiewał tutaj na oko szukał, bo mam wiaderko i w ogóle. Adaś detektorysta dał mi cynę, że burza się zbliża w stronę Polski. A Adaś detektorysta jest mistrzem placów zabaw w Niemczech. Także super, super, że tam chodzi jako jedyny w sumie z YouTube'a chłopak. No i kosi te rude monetki, jak on to mówi. Także pozdro Adaś i w sierpniu się chyba widzimy na wykopaliskach w wodzie. Na poszukiwaniach. A ja nic na razie nie mam. Rzucam dalej. Jest coś tutaj. Myk do Rossmannka. Mam kolejne coś. Idziemy tu obciąć, co tam jest. Irek próbuje też wejść. No ale Irek jest wysoki, nie? Ja mam w razie Niemca sito. Co, chcesz się podeprzeć na kiju?
Nie, spoko, spoko.
Wa Wam zawsze do kolan jest.
Sprawdzam, czy miękko nie jest.
Jeszcze dużego brakuje. Duży dzisiaj był w rewie, także pokosił, sreberko znalazł. Dobra, bawimy się. Coś tu zauważyłem.
Szkieło. Ty, fant na oko znalazłem. Chyba zapalniczkę. Myślałem, że to kamień taki ładny. To chyba jest zapalniczka albo coś. E. Tak se leżało tutaj. Irek odzyskał magnes. Co tu jest grane? Dobra. Później to odpakuję jakoś. Ale podejrzewam, że zapalara jakaś. Chociaż. No ale ciekawe jest. Coś ciekawego. Patrzcie, kopnąłem na ślepaka. I mam aluminium. Do torebki. Wow! Grubo! Magnesy nie dają rady dwa. To trzeba to podnieść. Tak mi się wydaje. Mój też mocno trzymał, ale wiesz. Pobujaj! Chyba masz. Ty kot, ale kotlet to jest. Dawaj magnes. To jest gruby kotlet. Wiesz? Taki chips. O człowiek. O panie. Stanął teraz. Ucieka? Nie, widzę go. Już go powinieneś odholować, wiesz? Dorzuć magnesem. Wy...
Nie chciałbym cię trafić.
No wiesz tam. Dobra. Czekaj. No jest, po powolutku, bo to płynie. No dobra. Na bazę kontenerową z tym. Jedzie, jedzie. Musisz powoli holować. Jest, twoje już. Zakopane było w piasku. Masz to? Masz, masz, nie? Tada! Tomek Mazacze. Tak, nie wiem, nie wiem co tu jest. Nie, nie, o, o kołki chyba, wiesz? Czekaj. O kurde, ale mocno się zaplątało. Mam to. Miedzianą miedziuchę widzę. O! Dawaj do mnie. Nie mam. Uciekła. Mieć, a nie mieć. Idę zobaczyć do Irka. Irek mówi, że ma haczyki.
Dwa haczyki i koralik.
No to jest, to jest mucha. To jest muszka na ten, coś tam, wiesz? Ładnie ktoś to zrobił. Super.
Bierzesz?
Koralik. Dobierzemy, będziemy do wędkarzy zbierać takie rzeczy. Jak se gubią.
No.
Super to jest. Jeszcze kolejny fanty dorzucę.
I bytnik.
Czekaj, coś tu widzę. I Irek coś fajnego trafił.
Ty masz chyba dyskryminację wyłączoną w tym magnesie. Jeszcze taką szuflę wyta. No git, panie, do, do węgla jak ta lala do pieca kaflowego.
Przyda się.
Przyda się. Coś tu jest. Chyba bateria. Chyba. A nie. Coś ameliniowego.
Starter może.
Tak? O Boże. Tutaj się nic przed nami nie uchowa, ani nawet aluminium. Jest sygnał na pieniądz. Już mówiłem chłopakom, że mam pierwszą monetę. Czekajcie, muszę... Ona jest tutaj. Ja ją będę podejmował. O tak. I tu zawsze są pieniądze. Już wam mówię, co to za pieniądz. Dwa złote P R L. A tego będzie tu więcej, bo tu już ponad sto wyszło. Git. Jest krążek. Łączy się z powrotem, bo jest drugi pieniądz. Chyba aluminiowy. Ale maleństwo jakieś. Mam go. dziesięć groszy P R L. Patrzcie to. Co to gadasz? Takie rzeczy tu jeszcze są? Irek rządzisz dzisiaj. Jaki kotlet. Bateria sztuk raz. I taka. Centra. Do taszy. Widzę chyba, chyba nóż widzę. Gdzie to było? Tu jest. Ostrzy od noża. Tu jest normalnie kopalnia. Mam ci. Jeden grosik. Ale tam chyba jeszcze jedną monetę widzę. Tak mi się wydaje. Z moim patykiem. Jest druga. Dwie monety obok siebie. Wyciągamy. Pięć groszy współczesny. Jakiś depozyt. Podniesiemy kamień i zobaczymy, co tu jest dalej. Tu już nie ma. Tu już nie ma. Sześć groszy obok siebie. Jeszcze jedna jest. Ej, tu jest większa moneta. Ej, depozyt monet. Cztery koło siebie na razie są. Czekaj, dwie wyjęłem. Co to jest? Dwa złote P R L. I coś jeszcze? Chyba kopalnia będzie tutaj monet. Jeszcze jedna. Dwie, trzy. O człowieku. Patrzcie, tam jeszcze jest jedna tutaj. Kurde, ale jazda. Jazda bez trzymanki. Wyłaź pieniądz.
Szkło? Czy monetę dziabłem? Szkło. Dobra, wyciągnę za chwilę, bo mi się wodery odpięły. Te dwie monety wyczaiłem. Jedna to jest aluminiowa. Nie wiem, czy to będzie widać. Tu łapiszczę ją. Coś to jest. Do I D, a jeszcze jedna mała tu moneta leży. Czyli tu jest... Gdzie ona jest? Jest. Jeden grosik. Czyli mamy na razie sześć, siedem chyba monet w jednym dołku. I tak to wygląda. Co za gość. Zobacz, Irek, wyszło z jednego dołka siedem monet. I to P R L i współczesne. Czyli jest chyba kopalnia w jednym miejscu. I tu drugą. Tak. Tutaj o dokładnie. Co to? Dwa złote P R L. Co tu się działo? Kolejna tam leży. Tu jest chyba nowotko. Obok widzę też aluminiaka. I tu jeszcze widzę monetę. O, tak to będzie widać. Dwie koło siebie, tu jest trzecia. Trzecia moneta tu jest. Tu ten kamień muszę odsunąć. Tu jest o ta trzecia. Ale zakopana. Ale są duże monety. Czwarta! Cztery monety obok siebie, czekajcie. Muszę się ustawić inaczej, żeby je podjąć. Te trzy to bez problemu, tamta jest bita w muł. Raz. Zbieram jak grzyby. Dwa. Trzy. To jest chyba nowotko. Dwa grosze. O Mickiewicz. A tamta to będzie chyba aluminiowa. Ale jest bita w dno mocno. Nie jest aluminiowa, po prostu się tak świeciła. Co to jest? Nowotko, Marceli. To jest kopalnia, no. Wow. Od głośnika nie, to jest koło zamachowe od Łezki.
Nie, nie, to jest jakieś...
Ale tu jest mega sikiera. Wow. Poleżała trochę. Patrzcie, Irek kosi kotlety cały czas tutaj. Gites. Siup. O, jest. Co to? dziesięć groszy. Pieniądz. A, mam cię. Ale dostałem. <laughs> dziesięć groszy. Mini monetka. Grosik. To, to, to. Też dwa złote P R L. Wyciągam hajsy. Tego jest pełno. Jeszcze tu.
Na oko. I co jeszcze tu jest? Jeszcze pieniądze. Tyle pieniężków na oko i zapalniczki. Mokry jesteś?
Eee, deczko.
Medeczko. Firma Magtom, pozdrawiamy serdecznie.
Liczy, liczy, liczy się zabawa.
Tak jest, zabawa. Irek dzisiaj nachapał najwięcej. Ja to bawiłem się w monety i zapalniczki i było fajnie. Jak w kombajnie.
Super było.
Pozdrawiamy. Dzisiaj jest sobota, tak? Miłej soboty. Kciuki.
Do zobaczenia.
Pyk. Hejka. Do Tomka na kanał zapraszam.